Dzień dobry Państwu, witam na moim kanale. Obejrzałem, drodzy Państwo, wywiad z Pawłem Rabiejem, który jest w tej chwili zastępcą prezydenta Warszawy, pana Rafała Trzaskowskiego, i w tej chwili należy do partii Nowoczesna. Przeczytam kawałeczek, drodzy Państwo, z tego wywiadu. Ja go oglądałem w wersji filmowej i jest kawałek artykułu na ten temat, który jest powtórzeniem tego, co było w wersji filmowej. Jest dostępny w polityce kropka p l pod tytułem Chcą się zabrać i za najmłodszych. Kuźniar z Rabiejem o tęczowych barwach. Trzeba zacząć w przedszkolu. Paweł Rabiej i Jarosław Kuźniar zachwycali się nad kartą L G B T, gdy prowadzili rozmowę w Onet Radio. Do tego stopnia, że barwy biało-czerwone chcieliby zastąpić tęczowymi już w przedszkolu. L G B T to jest skrót lesbijki, geje, yy, biseksualiści, transseksualiści. Teraz dalej. Opinię publiczną elektryzuje temat karty L G B T wprowadzonej w Warszawie przez duet Rafała Trzaskowskiego i Pawła Rabieja. Jak głęboko chce się docierać z tą ideologią? Pokazuje, wydawałoby się, niepozorny temat w rozmowie Jarosława Kuźniara i wiceprezydenta stolicy z Onet Radio. Żłobki może zostawimy. Ale jeśli chcecie, żeby to miasto wyglądało inaczej, mówiło inaczej i zachowywało się inaczej, żeby transparenty były inne, kolor nie tylko biało-czerwony, ale tęczowy, to trzeba zacząć w przedszkolu. Macie na to pomysł? Zapytał poważnie Kuźniar. Mamy! Mówimy o polityce antydyskryminacyjnej. Na pewno trzeba mówić o tym, że każdy z nas jest równy, że ma prawo do życia i jest współmieszkańcem. Natomiast dużo uwagi trzeba poświęcić świadomości rodzicielskiej, bo ten kręgosłup zachowań tworzy się w rodzinie, odpowiedział Rabiej. To już nie są żarty. Wszystkie te słowa budzą ogromne obawy. Już nie tylko dzieci w szkole, ale nawet maluchy w przedszkolu będą poddane indoktrynacji. Kup. Aha. Przeciw tęczowej rewolcie w najnowszym numerze sieci rozmowa Jacka Karnowskiego z Markiem Grabowskim na, tema-, na temat podpisanej przez prezydenta Warszawa, Warszawy Rafała Trzaskowskiego karty L B G T. Drodzy Państwo, ja chcę się Was zapytać o jedną rzecz.
Czy posłowie wybrani do Sejmu, czy prezydenci miast mogą robić z wami wszystko, co im się podoba, tak? Czyli na przykład y, robić z chłopców w przedszkolach albo w żłobkach homoseksualistów, ich już tam szkolić? To jest jedyny temat ludzi z takich partii jak Nowoczesna, yy, Platforma Obywatelska i cała szeroko pojęta lewica z S L D na czele. Czy uważacie, drodzy Państwo, że jesteście dobrze poinformowani o celach y, tych tak zwanych partii, których posłowie nikogo nie reprezentują, robią co chcą? Tych ludzi nie można odwołać, a jedynym ich celem jest zebrać jak najwięcej podatków, no i zrobić to samo, co Platforma zrobiła w ciągu ośmiu lat. Że pod jej sztandarami ukradziono czterysta miliardów złotych, o tym mówił Mateusz Morawiecki, a czterysta miliardów złotych to jest sto dziesięć miliardów dolarów. I zamiast zajmować się dyskryminacją w Polsce kierowców, których zmusza się, drodzy Państwo, do płacenia podwójnych, potrójnych mandatów, zmusza się ich do robienia tych samych kwalifikacji, potwierdzania kwalifikacji, odmawia się absolwentom prawa i innych wyższych uczelni pracy w swoich zawodach, których mają dyplomy, tak? To oni widzą dyskryminację w tym, żeby chłopca zmusić do bycia dziewczynką, a dziewczynkę do, zmusić do bycia chłopcem. Spostrzegawczość dużej części polskiego społeczeństwa, no niestety, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w wyborach, jest yy, niewielka. Dlatego, że jeżeli Platforma ma jakieś dwadzieścia czy dwadzieścia sześć, jak to mówią sondaże, do tego dołożyć jeszcze te tak zwane kanapowe partie, które wam w telewizji pokażą, Biedronia, tak? Też L B G T. A kto to wymyślił? Spece od dezinformacji, bo jeżeli y, społeczeństwo wyjdzie ze swoim tematem, tak, że nie ma za co żyć, PiS to udowodnił, bo ch- wszyscy chętnie biorą pięćset plus, tak? Jeżeli społeczeństwo wyjdzie ze swoim tematem, to niestety szyby wypadną w sądach, w prokuraturach, yy, w urzędach miejskich, w Sejmie. Dlatego, że będą musiały wypaść. Dlatego oni wychodzą ze swoim tematem kontrowersyjnym, żeby po prostu odwrócić uwagę. I jak widać, Udaje im się to. Dlatego, że jeżeli większość nie rozumie, a to tak jakby sobie ktoś do czoła przykleił lat, łatkę do rozpoznania. Właśnie ten temat, właśnie ten temat i to właśnie w tej chwili pokazuje, kto jest kim i po czyjej stronie stoi. Ta sama ideologia w Platformie, ta sama w Nowoczesnej, ta sama Wiosna Biedronia, Razem Zandberga Żyda. Już oni was wyprowadzą na prostą, już oni wam każą yy, zapłacić za swoje wynalazki. Już niedługo. W tamtym roku miały wzrosnąć ceny wody, była cisza. W marcu teraz na początku Duda podpisał tą ustawę, zatwierdził. Czekamy, jakie będą skutki. Ceny prądu wstrzymane na ten rok w związku z obniżeniem akcyzy, w miejsce której weszła opłata klimatyczna. Ceny prądu na razie nie poszły w górę o czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Czekamy. W każdym bądź razie będziecie musieli prędzej czy później wyjść na ulicę, drodzy Państwo, z maczugami i to zakończyć. Zakończyć ten termin. O te grupy, które w tej chwili są w Sejmie, to są po prostu kryminalne struktury, które kradną od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ja już tutaj nie będę przypominał, ile przedsiębiorstw w Polsce zostało doprowadzonych do bankructwa, ile rząd wziął pożyczek i cisza na ten temat. I tak to wszystko porozliczać, gdzie kto co ukradł. O ci posłowie to są ludzie wstawieni przez służby specjalne i nie oszukujmy się, drodzy Państwo, że oni wam dobrobyt wprowadzą. Będziecie jeździć wyrywać marchewkę czy buraki w Niemczech, a rolnicy będą protestować, że tą samą marchewkę i buraki mogą posadzić w Polsce. Mamy wroga, który kontroluje w tej chwili telewizję. Tam się pokazuje, machając rękoma, tak? I to jest jego jedyna władza i siła. Bo żeby pokazać tam kogoś innego, kto macha rękoma, yy, drodzy Państwo, i wypowiada się, to ten ktoś inny by rządził. Taka jest niestety prawda. W każdym razie ten yy, wywiad dla onet kropka p l, drodzy Państwo, który możecie yy, się zapoznać, yy, wpisując właśnie yy, w internecie wywiad Kuźniara z Rabiejem albo yy, Rabiej o przedszkolach, drodzy Państwo, to sądzę, każdego z Was zbulwersuje, że ludzie, którzy są yy, zastępcami prezydentów miast, są posłami, nie rozumieją tego, że rodzice powinni decydować o swoich dzieciach, a oni nie mają prawa, jakiegokolwiek prawa, robić z wami co chcą. Bo jeżeli im się tylko raz noga powinie, jeżeli raz tylko utracą władzę w wyborach, to z więzienia już nie wyjdą. Z więzienia ci ludzie nie wyjdą. Za kradzieże, za przestępstwa, za demoralizację, za nawoływanie do nienawiści przeciwko Polsce, za nazywanie ofiar drugiej wojny światowej, powstańców warszawskich, faszystami, nazistami, za planowanie, drodzy Państwo, yy, morderstw osób starszych, eutanazja, za wprowadzanie szczepionek, które są szkodliwe dla zdrowia i powodują powikłania poszczepienne, u niektórych dzieci nawet śmierć, autyzm. Ci ludzie z więzienia nie wyjdą, bo to jest usiłowanie zabójstwa. I na to są badania lekarskie. Taki jest poziom zdemoralizowanej klasy społecznej, która Polską rządzi. Jeżeli ktoś wyskakuje, jakaś partia dla was wyskakuje, że jest jakaś dyskryminacja L B G T i teraz oni zrobią równość w przedszkolach, tak? A w żłobkach jeszcze nie. To macie, drodzy Państwo, wypisane na czole, co się dzieje. Do wielu ludzi informacja nie dociera, bo przychodzą, mają mało czasu, żeby się z tym wszystkim zapoznać. Taka jest prawda niestety. Ale konsekwencje ponoszą. Dlatego wstawiajcie niektóre filmy, na przykład ten, na swoje Facebooki, Twittery, jakieś portale informacyjne. I to by było, myślę, na temat tego wy-, yy, wywiadu, drodzy Państwo. Taka to osoba wygrała wybory na prezydenta Warszawy. Podobna osoba wy-, wygrała wybory na prezydenta Gdańska. Teraz nic się nie zmieniło, bo w Gdańsku też z tego samego kapelusza wygrała osoba. No niestety mieszkańcy będą ponosić konsekwencje, bo oni dzierżą monopol. Dzierżą monopol na media, radia, telewizję i tam mają możliwość po prostu się pokazać. Ludzie nie znają y, kandydatów, na których mieliby głosować, a którzy by mogli po prostu wprowadzić y, Zdrowy rozsądek i podjąć autentycznie dobre decyzje. Tylko cały czas dyskusja się toczy na tematy zastępcze, marginalne, tak naprawdę wymyślone, wyssane z palca, żeby odciągnąć ludzi jak najbardziej od tego, że pracują i nie mają z tego powodu żadnych pieniędzy. I nie będą mieli, bo są po prostu okradani podatkami i pozbawieni praw do działalności gospodarczej. Koncesjonowane zawody, tak? I koncesjonowana działalność gospodarcza. I to jest wszystko. I dlatego mamy to, co mamy, czyli yy, kabaret. Kabaret L B G T, drodzy Państwo, i platformy sodomitów i yy, no, yy, zoofilii, yy, którzy yy, propagują różnego rodzaju no, ideologie seksualne, bo oni nie są w stanie cokolwiek zaproponować innego. Muszą być kontrowersje, żeby was zalewała y, krew, a kto jest przeciw, y, ten jest faszystą, nazistą y, i tak dalej, i tak dalej. No i na tym chciałbym zakończyć, bo drodzy Państwo, jak widać, yy, partia Palikota upadła, ale to, co Palikot gadał, pałeczkę przejmują yy, następcy. No i mamy następców nadal. Prezydent Warszawy. To są wszystko yy, agenci różnych służb wywiadów, a nasze służby, jak widać, nic nie robią. Pozwalają yy, myszom harcować, yy, drodzy Państwo, yy, w domku. Tak jest skorumpowana Polska od osiemdziesiątego dziewiątego roku, dlatego że po prostu nie było zmiany władzy. Ta sama grupa, ta sama ekipa yy, non-stop yy, rządziła, zmieniając tylko tych na świeczniku, a dalej ta sfora yy, drugorzędnych, trzeciorzędnych yy, no, ludzików się tam yy, kręciła, żeby coś ukraść i nadal jest ten sam cyrk. Aktorzy grają swoją yy, rolę, bo ci ludzie nic dla nas nie zrobią, a konsekwencje no, podnosi całe społeczeństwo. Bardzo proste konsekwencje. Rynek zbytu w Polsce dla Zachodu, niskie płace i yy, likwidacja rodzimego przemysłu, tym samym miejsc pracy. Po owocach ich poznacie, po L B G T ich poznacie, że nie należy na nich głosować, ich popierać.